Witam na kanale Dzieciaki Testują. Stwierdziłam, że muszę pokazywać Wam tutaj więcej książek, bo zdecydowanie ostatnio jest ich za mało, więc będę co jakiś czas nagrywać takie zbiorcze książkowe filmy, w których zobaczycie, jakie nowości się u nas pojawiły w naszej domowej biblioteczce, ale też jakie recenzje są na Instagramach lub za moment będą, albo oczywiście na stronie. W opisie macie wszystkie linki, serdecznie Was zapraszam na nasze social media. A tutaj taki szybki przegląd tych czterech pierwszych książek, ponieważ one jeszcze czekają na swój czas. Muszę je wszystkie jeszcze do końca przeczytać, także za bardzo Wam w tym filmie o nich nie opowiem, ale będą recenzje na Instagramie Dzieciaki Czytają, gdzie zabieramy książki do lasu, oraz na Instagramie Dzieciaki Testują. Tam recenzje są w formie rolek, także też Was serdecznie zapraszam. Świecogłosy od wydawnictwa Zygzaki ma przepiękną okładkę, ale no tak jak już mówiłam, nic więcej Wam na razie o tych czterech książkach tutaj z góry nie powiem. S O S, Stowarzyszenie Obrońców Smoków od wydawnictwa Kropka. Druga część serii Jak wytresować smoka, czyli Jak zostać piratem od wydawnictwa Replika i Światło we wszystkim od wydawnictwa Wilga. Te cztery książki w najbliższych dniach, pewnie jak widzicie ten film, to dosłownie już chwilę tylko dzielą nas przed recenzją tych książek, bo zapewne nagrałam go sporo wcześniej niż tutaj się zabrałam za ich czytanie. Pewnie na dniach je u nas na Instagramach zobaczycie, także zajrzyjcie tam. Tutaj mamy od wydawnictwa Wilga dwie kartonówki, Na zawsze razem i Jesteś wszystkim, i od razu Wam tutaj zaznaczę, że to nie są wszystkie majowe nowości, jakby się mogło wydawać. Wzięłam tutaj tylko kilka książek, żeby Wam pokazać, żeby też ten film nie trwał zbyt długo. A od kolejnych tygodni będziemy sobie bardziej dzielić jakoś tematycznie te filmy. Jeszcze zobaczę, co i jak mi tutaj z tym nagrywaniem wyjdzie, bo nie chcę też takich, wiecie, typowych tylko przeglądów tych książek, ale to jeszcze pomyślę, jak to tutaj zorganizować. Kartonowe nowości od Wilgi, majowe, a ja Wam zdradzę, że w czerwcu pojawi się film z nowościami czerwca wydawnictwa Wilga, także zaobserwujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jego Cesarska Mość od wydawnictwa Nowa Baśń, ależ to jest książka. No powiem Wam, że tak się ubawiłam przy lekturze. To jest powieść graficzna, można by rzec na faktach, Bo z życia wzięte przygody kota cesarza. Bajka o bąkach i jednym trzmielu od wydawnictwa Bajka. To jest książka, która nie tylko Was rozbawi i to naprawdę bardzo Was rozbawi. Są tu takie fajne sformułowania i no, ogółem jest niesamowicie zabawna, ale też ma pewien tutaj taki, można by rzec, edukacyjny wątek. I o czym dokładnie zajrzyjcie na Instagram. Dzieciaki czytają w szczególności, bo tam się bardziej rozpisałam na temat książki. Także serdecznie Was zapraszam. Bajka o bąkach i jednym trzmielu. Tutaj mamy wierszyki, fakty, wierszyki i inne wybryki od wydawnictwa Media Rodzina, Bagna. I ta książka ma krasnale poukrywane. Jest przepiękna. Jak tutaj widzicie, troszeczkę przynajmniej, bo ona jest tak duża, że mi tutaj z kadru próbuje wyjść. Tutaj mamy troszeczkę informacji właśnie na temat roślin, na temat owadów, które na tych bagnach żyją. Są krasnale poukrywane i te krasnale niektóre tutaj nam jakieś zdania, jakieś tutaj mądrości przedstawiają. Są zwierzęta, ptaki. No cudowna książka i to jest jedna książka z serii, ale ta seria jest dla nas nowością. Wcześniej nie czytałyśmy żadnej książki, czy one tutaj... O łące jest na pewno, bo to widziałam już, że jest łąka, a nawet nie wiem, czy coś jeszcze muszę sprawdzić. No przepiękna książka i też Was zapraszam na Instagramy, tam jest ich tam jest jej recenzja. I od wydawnictwa Znak Emotikon, jak budować mosty. Aż mi ona tutaj nie chce stać otwarta. Wspaniała książka. Jest tutaj zarys historyczny, jest tutaj wszystko, co trzeba wiedzieć na temat budowania mostów. Jest życie na moście, ale są mosty nie tylko takie, co tutaj na okładce widzimy, łączące dwa brzegi, ale też inne mosty. Zajrzyjcie koniecznie do książki. O, ona nam taka wielka jest, że aż z kadru nam ucieka. Zajrzyjcie koniecznie do recenzji. Tam oczywiście co nieco więcej na temat książki napisałam. Także w opisie są wszystkie linki, zarówno do naszej strony, jak i do naszych dwóch Instagramów. I będzie mi przemiło, jeżeli nas tam zaobserwujecie. I wtedy będziecie już tak naprawdę, naprawdę na bieżąco ze wszystkim, co się u nas pojawia, nie tylko książkowego, ale też w temacie gier i zabawek. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia w kolejnych filmach.